Witajcie jak co wtorek o tej samej porze, gdzie omawiamy kolejny zespół K-pop. Tym razem w ostatniej ankiecie na kanale padło na B T S. Przyznam, że zespół zasługuje na omówienie w pierwszej kolejności po ostatniej batalii, gdzie rywalizowali mocno z Big Bang. Jeśli jest tutaj ktoś nowy i nie widział filmu o tym zespole, to zapraszam na playlistę Świat K-popu, gdzie są omawiane zespoły K-pop, a także tematy związane z tym koreańskim show biznesem. Standardowo na początku przypominam, że jeśli film wam się podoba i doceniacie projekt omówienia wszystkich zespołów K-pop, to zostaw łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, a teraz bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Żeby omówić w pełni historię zespołu, nie obędzie się od przedstawienia, kto wchodzi w ogóle w skład zespołu. Lider zespołu R M, urodzony dwunastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, wokalista Jin, urodzony czwartego grudnia dziewięćdziesiątego drugiego, raper Suga, urodzony dziewiątego marca dziewięćdziesiątego trzeciego, raper J-Hope, urodzony osiemnastego lutego dziewięćdziesiątego czwartego roku i wokalista Jimin, który na dzień publikacji niedługo ma urodziny, trzynastego października dziewięćdziesiątego piątego roku. Wokalista V, urodzony trzydziestego grudnia dziewięćdziesiątego piątego i najmłodszy członek zespołu, wokalista Jungkook, urodzony pierwszego września dziewięćdziesiątego siódmego roku. Warto tutaj zaznaczyć, że w przeciwieństwie do innych zespołów, które do tej pory omawiałem, ten zespół jest złożony z samych obywatelów Korei Południowej. Zanim świat poznał B T S przed debiutem, każdy z członków miał swoją małą własną scenę. Pierwsi członkowie zostali odkryci przez przesłuchania Hit It, organizowane przez Big Hit w dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące jedenastym roku. Oryginalny skład przeszedł kilka zmian. Zanim ostatecznie ustalono, kto trafi do grupy w dwa tysiące dwunastym, na pół roku przed debiutem chłopcy byli już nieoficjalnie w kontrakcie z przyszłymi fanami. Tworzyli nazwę zespołu, publikowali blogi wideo, pojawiali się w internetowych kafejkach dla fanów i wrzucali covery piosenek na YouTube i SoundCloud. Jednym słowem zaczęli podbój internetu, zanim jeszcze podbili sceny świata. R M, znany wtedy jako raper undergroundowy, już wtedy eksperymentował z muzyką i nagrywał swoje utwory, w tym kilka współprac z Zico. Suga, również pochodzący z undergroundowej sceny w Daegu, rozwijał swój własny styl rapowania. J-Hope natomiast był częścią ulicznej grupy tanecznej Neuron, w której śrubował swoje umiejętności w bitwach tanecznych i konkursach. Trochę jakby trenował do Mistrzostw Świata, zanim ktokolwiek jeszcze wiedział, że będzie gwiazdą K-popu. I tak każdy z nich z osobna miał swoje pasje i marzenia, a potem połączyli siły, żeby razem stać się tym, co dziś znamy jako B T S. A, bo zapomniałbym wspomnieć, B T S działa pod skrzydłami wytwórni Big Hit Entertainment, która to właśnie odkryła ich potencjał i postanowiła połączyć w jeden zespół. To dzięki tej wytwórni chłopcy mogli rozpocząć swoją drogę ku debiutowi, tworząc muzykę, wideo i relacje z fanami, które z czasem miały przenieść się w globalne zjawisko.
Pierwsze kroki B T S na scenie muzycznej rozpoczęły się w, od teasera wydanego dwudziestego szóstego maja trzynastego roku, który zapowiadał nadejście nowego zespołu. Ich oficjalny debiut miał miejsce trzynastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Tego dnia wydano pierwszy fizyczny singiel Too Cool for School, promowany utworem No More Dream. W tym samym dniu B T S po raz pierwszy wystąpili w programie M Countdown, prezentując publiczności zarówno No More Dream, jak i We Are Bulletproof P T dwa. Kolejny krok w ich debiutowej drodze przyniósł teaser do mini-albumu ujawniony jedenastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku razem z datą comebacku. Mini-album ukazał się jedenastego września, a jego promocję prowadził między innymi singiel Attack on Bangtan. W tym samym czasie B T S zadebiutował również w telewizji, prowadząc własny program rozrywkowy Rocky King Channel Bangtan, emitowany od trzeciego września, e, w stacji S B S M T V. Program składał się z ośmiu odcinków i pozwolił fanom bliżej poznać członków zespołu, ich osobowości oraz drogę, jaką przybyli, by stać się gwiazdami K-popu. I tutaj kilka słów odnośnie debiutu, bo jak to zwykle bywa z debiutem, nie wiąże się z tym, że nagrywają dobry kawałek, nagle każdy o nich słyszy i a ci siadają i cieszą się, a kasa się kręci. Nie. W wywiadzie dla Ten Asia B T S opowiedzieli o swoim szybkim wzroście popularności jako nowi idole. Jin przyznał, że nie odczuwał jeszcze tej popularności, ponieważ nie miał okazji wyjść na zewnątrz. I R M dodał, że od razu po zakończeniu promocji No More Dream zaczęli pracować nad kolejnym albumem, co sprawiło, że nie mieli w ogóle czasu, by poczuć cokolwiek. Co w skrócie znaczy, że dla nich to był po prostu jak dzień pracy, jak każdy inny. Oczywiście podejrzewam, że emocje pozytywnie się z tym wiązały, ale jak wspomina lider zespołu, po prostu musieli działać dalej i tak też w dwa tysiące czternastym roku B T S kontynuował swoją dynamiczną drogę na scenie K-popu. piętnastego stycznia wytwórnia Big Hit Entertainment zapowiedziała comeback zespołu z mini-albumem Skool Luv Affair, który oficjalnie ukazał się dwunastego lutego. Promując płytę B T S wydali singiel Boy in Love, a jego teledysk ujrzał światło dzienne już jedenastego lutego. Zaledwie kilka tygodni później, szóstego kwietnia, pojawił się kolejny singiel zespołu, Haruman, ukazując bardziej subtelną, romantyczną stronę B T S. Tymczasem ich ekspansja poza Koreę Południową rozpoczęła się pełną parą. dwudziestego trzeciego kwietnia B T S zadebiutowali w, w Japonii, wydając pierwsze dwa debiutanckie albumy w japońskiej wersji, które były komplikacją ich pierwszych dwóch koreańskich wydawnictw. Kolejnym krokiem na japońskim rynku był pierwszy japoński singiel No More Dream, wydany czwartego czerwca. Latem zespół powrócił z materiałem z pierwszego pełnego albumu studyjnego Dark and Wild.
dziewiętnastego sierpnia światło dzienne ujrzał teledysk do singla Danger, a album sprzedał się w imponującej liczbie ponad stu pięćdziesięciu ośmiu tysięcy egzemplarzy. Kolejny teledysk War of Hormone promujący tę samą płytę pojawił się dwudziestego drugiego października, prezentując bardziej energiczne i humorystyczne oblicze zespołu. Nie zwalniając tempa, B T S kontynuował działalność w Japonii, wydając dwudziestego czwartego grudnia swój pierwszy japoński album studyjny Wake Up, promujący trzema wcześniej wydanymi singlami No More Dream, Boy in Love i Danger. Rok dwa tysiące czternasty był więc dla B T S czasem ekspansji, eksperymentów muzycznych i budowania międzynarodowej obecności. Choć B T S zdobywał serca fanów i podbijał rekordy, ich droga nie była pozbawiona wyzwań i momentów kontrowersyjnych. Już od debiutu zespół nie bał się poruszać tematów trudnych i czasem prowokujących w piosenkach takich jak No More Dream czy We Are Bulletproof P T dwa opowiadał o presji systemu edukacyjnego i oczekiwaniach społeczeństwa. Nie wszystkim to odpowiadało, niektórzy krytycy uważali ich teksty za zbyt buntownicze i nieodpowiednie dla młodzieży. W dwa tysiące czternastym roku teledysk do War of Hormone wywołał mieszane reakcje głównie z powodu pewnych aluzji i odważnych scen tanecznych. Podczas zagranicznych występów na przykład w Japonii czy U S A pojawiły się także drobne gafy językowe i gesty sceniczne, które lokalna publiczność czasem odbierała niejednoznacznie. Do tego dochodziły regulacje koreańskich stacji. Niektóre wcześniejsze utwory B T S były ograniczone w emisji lub oznaczane jako tylko dla dorosłych, głównie ze względu na język i tematy buntu. Mimo tych wyzwań kontrowersje wzmocniły autentyczność B T S. Pokazały, że zespół nie boi się wyrażać siebie, balansując między muzyczną ekspresją a oczekiwaniami społecznymi i że od samego początku był gotowy podążać własną drogą, nie zawsze prostą, ale zawsze szczerą i z pasją. Od razu też przygotujcie się, widzowie, że droga B T S może nie jest tak długa jak w przypadku ostatniego omawianego zespołu Big Bang, ale też jest złożona i pełna działalności na scenie, o czym zaraz się przekonacie. Od dziesiątego do dziewiętnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku B T S odbył swoją pierwszą japońską trasę koncertową Wake Up, Open Your Eyes, występując w miastach takich jak Tokio, Osaka, Nagoya i Fukuoka, przed łącznie dwudziestoma pięcioma tysiącami fanów. Trasa była pierwszym poważnym sprawdzianem ich popularności w Japonii i pokazała, że międzynarodowa ekspansja zespołu nabiera tempa. dwudziestego marca lider R M wydał swój pierwszy solowy mixtape R M wraz z trzema teledyskami do utworu Awakening, Do You oraz Joke, prezentując indywidualny styl i twórcze wizje poza zespołem. Kolejnym kamieniem milowym był trzeci mini-album zespołu The Most Beautiful Moment in Life Part one, wydany dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Album zdobył międzynarodowe uznanie, znalazł się na liście dwudziestu siedmiu najlepszych albumów dwa tysiące piętnastego roku do tej pory. Opublikowany przez Fuse jako jedyny koreańskie wydawnictwo w zestawieniu. Główny singiel z płyty Need You zdobył pierwszy w historii zwycięstwo B T S w programie The Show stacji S B S M T V. piątego maja album sprzedał się w liczbie ponad stu osiemdziesięciu tysięcy egzemplarzy. czwartego czerwca ukazał się czwarty japoński singiel For You, wydany z okazji pierwszej rocznicy japońskiego debiutu zespołu. Singiel zadebiutował na pierwszym miejscu rankingu Oricon Weekly Chart, sprzedając się w czterystu dwóch tysiącach kopii pierwszego dnia, a teledysk ujrzał światło dzienne tego samego dnia. Kolejnym ważnym momentem było wydanie teledysku do singla Dope dwudziestego trzeciego czerwca, który w ciągu mniej niż piętnastu godzin został obejrzany przez ponad milion razy. E, utwór wydany dwa miesiące wcześniej od razu znalazł się na trzeciej pozycji listy World Digital Chart Billboard. Lato dwa tysiące piętnastego przyniosło również pierwszą światową trasę B T S dwa tysiące piętnaście Live Trilogy Episode The Red Bullet, która rozpoczęła się szóstego czerwca. Zespół zagrał dwanaście koncertów, odwiedzając Malezję, Amerykę Łacińską, Australię i U S A, a trasę zakończył występem w Hongkongu dwudziestego dziewiątego sierpnia. Podczas tej samej trasy B T S wystąpił na Summer Sonic Festival w Japonii piętnastego sierpnia w Tokio i szesnastego sierpnia w Osace, umacniając swoją pozycję na rynku japońskim. ósmego września ogłoszono wydanie kolejnego mini-albumu The Most Beautiful Moment in Life Part two, które miało miejsce trzydziestego listopada. W ramach promocji zespołu odbył trasę koncertową The Most Beautiful Moment in Life on Stage od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego listopada, prezentując główny singiel z płyty Run. W tym samym czasie B T S został ogłoszony nowym ambasadorem marki sportowej Puma, e, a ósmego grudnia wydano piąty japoński singiel będący japońską wersją utworu I Need You, kontynuując swój rozwój swojej kariery na rynku azjatyckim. Rok dwa tysiące szesnasty przyniósł B T S nowe wyzwania i globalne sukcesy. Już na początku roku grupa nawiązała współpracę z firmą Nexon. W lutym chłopcy zostali twarzami S K Telecom, a w kwietniu reprezentowali markę Barbecue Chicken, pokazując swoją rosnącą siłę w świecie reklam i popkultury. piętnastego marca ukazał się ich szósty japoński singiel Run, a drugiego maja B T S wydał specjalny album kompilacyjny The Most Beautiful Moment in Life Young Forever, który promował trasę The Most Beautiful Moment in Life on Stage Epilog. Trasa rozpoczęła się od dwóch koncertów w Olympic Gymnastic Area w Seulu, gromadząc dwadzieścia cztery tysiące fanów, a kolejne występy odbyły się na Tajwanie, w Makao, Chinach, Japonii, Tajlandii i na Filipinach. Wyprzedano sto czterdzieści cztery tysiące biletów. W czerwcu i lipcu B T S był także gwiazdą festiwalu K C O N w Los Angeles i Nowym Jorku, gdzie bilety rozeszły się błyskawicznie. siódmego września ukazał się drugi japoński album studyjny Youth, który sprzedał się w ponad czterystu czterech tysiącach egzemplarzy pierwszego dnia.
Kolejnym przełomem był dziesiątego października, kiedy B T S wydał swój drugi koreański album studyjny Wings, promowany singlem Blood, Sweat and Tears. Album osiągnął ogromny sukces, sprzedał się w ponad pięciuset tysiącach egzemplarzy w pierwszym tygodniu. Zdobył All Kill na koreańskich listach przebojów i zajął pierwsze miejsce na iTunes w dwudziestu sześciu krajach. Teledysk do Blood, Sweat and Tears osiągnął ponad sześć milionów odsłon w ciągu dwudziestu czterech godzin, bijąc rekord zespołu na YouTube. Album jako pierwsze koreańskie wydawnictwo trafił na U K Albums Chart, zadebiutował także na dwudziestym szóstym miejscu Billboard sto. dziewiętnastego listopada B T S ogłosił trasę Live Trilogy Episode trzy The Wings Tour obejmującą Koreę Południową, Chile, Brazylię, U S A, Tajlandię, Indonezję, Filipiny, Hongkong i Australię. Tego samego dnia album The Most Beautiful Moment in Life Young Forever zdobył nagrodę albumu roku podczas Melon Music Awards, a zespół odebrał swoją pierwszą Daesang. Drugiego grudnia B T S zdobył kolejną nagrodę Daesang, tym razem dla artysty roku na Mnet Asian Music Awards, stając się pierwszym zespołem spoza tak zwanej Wielkiej Trójki wytwórni, który osiągnął ten prestiżowy tytuł. Rok dwa tysiące siedemnasty rozpoczął się dla B T S od kolejnego przełomu. trzynastego lutego zespół wydał re-, reedycję albumu Wings pod tytułem You Never Walk Alone, dodając cztery nowe utwory. Preorder albumu przekroczył siedemset tysięcy egzemplarzy, a główny singiel Spring's Day osiągnął pierwsze miejsce na wszystkich największych koreańskich rankingach online, powodując nawet chwilowe zawieszenie cyfrowego rankingu z serwisu Melon z powodu przeciążenia. Równolegle utwór Not Today uplasował się w pierwszej dziesiątce amerykańskiego iTunes Songs Chart, czyniąc B T S pierwszym południowo-koreańskim zespołem w historii, który osiągnął ten wynik. Teledyski do obu singli biły rekordy w ciągu dwudziestu czterech godzin. Spring's Day zdobył ponad dziewięć milionów odsłon, a tydzień później Not Today przekroczył dziesięć milionów odsłon. Nowe utwory albumu zostały zaprezentowane publiczności podczas trasy Live Trilogy Episode trzy The Wings Tour, zaledwie tydzień po premierze albumu. Do marca dwa tysiące siedemnastego roku łączna sprzedaż albumów Wings i You Never Walk Alone przekroczyła jeden przecinek czterdzieści dziewięć miliona egzemplarzy, czyniąc to pierwszym albumem B T S, który sprzedał się w ilości ponad miliona kopii. W tym samym miesiącu zespół wydał japońskie wersje albumów Wings oraz The Most Beautiful Moment in Life Young Forever, a dziesiątego maja ukazał się siódmy japoński singiel Chi Ase Namida, będący japońską wersją Blood, Sweat and Tears wraz z utworem Not Today i Spring's Day. Jeszcze w listopadzie B T S dokonali historycznego kroku, potwierdzono ich udział w American Music Awards dwa tysiące siedemnaście, czyniąc z nich pierwszą grupę K-popową, która występuje podczas tej ceremonii.
W tym samym czasie ogłoszono kolaborację z Steve Aoki i The Slingerem e, przy remiksie Mic Drop, który ukazał się dwudziestego czwartego listopada, zdobywając ogromny rozgłos na całym świecie. Jak zwykle w filmie tego typu martwi mnie, że ilość informacji jest zbyt duża, dlatego dawajcie znać, jak tego jest za dużo, bym mógł dostosować w innych filmach format prowadzenia tej serii, a teraz bądźcie jeszcze cierpliwi i idziemy dalej. Rok dwa tysiące osiemnasty był dla B T S jak eksplozja. Po serii sukcesów z albumem Wings chłopcy wrócili z projektem, który na zawsze zmienił ich karierę. Love Yourself. W tej erze muzyka i przekaz stał się jednym. Mówili o samoakceptacji, o miłości, którą trzeba zacząć od siebie. Ich piosenki jak Spring Day, Fake Love czy Idol biły rekordy odsłon i trafiły na szczyt światowych list przebojów. Teledysk do Idol pobił rekord YouTube, zdobywając ponad pięćdziesiąt sześć milionów wyświetleń w ciągu dwudziestu czterech godzin. A album Love Yourself Tear sprawił, że B T S zapisali się w historii jako pierwszy koreański zespół, który zajął pierwsze miejsce na amerykańskiej liście Billboard dwieście. W tym samym roku zespół wyruszył w światową trasę Love Yourself World Tour, grając dla tysięcy fanów na stadionach od Seulu po Nowy Jork. Ich koncert w Citi Field przeszedł do historii jako pierwszy solowy występ koreańskiego artysty na amerykańskim stadionie. Na ekranach zadebiutował również film dokumentalny Burn the Stage, pokazujący, co dzieje się za kulisami ich sławy. Nie tylko błysk reflektorów, ale też zmęczenie, emocje i ogromna determinacja. Produkcja podbiła rekord oglądalności filmów muzy- muzycznych, a B T S udowodnili, że potrafią poruszać nie tylko scenę, ale i serca ludzi. Rok dwa tysiące osiemnasty zamknęli w wyjątkowy sposób. Zostali odznaczeni Orderem Zasługi Kulturalnej przez rząd Korei Południowej. To był symbol siedmiu chłopców, którzy zaczęli w małej wytwórni, teraz stali się ambasadorami koreańskiej kultury na całym świecie. W dwa tysiące dziewiętnastym był momentem, w którym B T S osiągnęli coś, o czym jeszcze kilka lat wcześniej mogli tylko pomarzyć. Z początkiem roku ogłosili pracę nad nowym albumem, a dwunastego kwietnia świat usłyszał Map of the Soul Persona. Projekt, który połączył filozofię, emocje i pop w jednym wyjątkowym wydawnictwie. Album podbił rekordy jeszcze przed premierą, ponad trzy miliony zamówień w przedsprzedaży, a potem historia. W ciągu miesiąca stał się najlepiej sprzedającym się albumem w historii Korei Południowej. B T S wrócili też na największe sceny świata. W ramach trasy Love Yourself, Speak Yourself wystąpili na legendarnych stadionach Wembley w Londynie, Stade de France w Paryżu czy Rose Bowl w Los Angeles. Wszystkie bilety rozeszły się w zaledwie kilka godzin, a fani z każdego zakątka świata śpiewali razem z nimi te same słowa.
W maju B T S po raz kolejny zapisali się w historii amerykańskiej muzyki, zdobywali nagrodę Top Social Artist po raz trzeci z rzędu oraz Top Duo Group podczas gali Billboard Music Awards jako pierwsza koreańska grupa. A potem przyszedł czas na kolejne zwycięstwa. Nagroda M T V Video Music Awards za największy teledysk K-popowy i tytuł najlepszej grupy, a pod koniec roku B T S stali się pierwszym artystą w historii K-popu, który zdobył wszystkie największe nagrody podczas Melon Music Awards i Mnet Asian Music Awards. Początek dwa tysiące dwudziestego roku zapowiadał się dla B T S spektakularnie. Zespół ogłosił premierę albumu Map of the Soul siedem, a single Black Swan i On pokazały ich dojrzalsze, bardziej introspektywne oblicze. Płyta w kilka dni podbiła rekordy sprzedaży, ponad cztery miliony zamówień, a sam album zadebiutował na pierwszym miejscu listy Billboard dwieście po raz drugi. B T S mieli ruszyć w światową trasę koncertową, ale plany przerwała pandemia COVID dziewiętnaście. Zamiast się zatrzymać, przenieśli scenę do sieci. Bang Bang Kondae Live przyciągnął ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy fanów z stu siedmiu krajów, ustanawiając rekord największego wirtualnego koncertu na świecie. I jest to właśnie to, o czym wspomniałem przy zespole Big Bang. Pandemia powstrzymała tam rozwój wielu artystów, ale niektórzy radzili sobie właśnie w taki sposób, że przenosili działalność do internetu zamiast siedzieć cicho nad solowymi projektami. Ale to tylko taka dygresja odnośnie tamtego zespołu, ale no nic. Latem wydali pełen optymizmu anglojęzyczny hit Dynamite, piosenkę, która rozświetliła trudny rok. W ciągu dwudziestu czterech godzin teledysk obejrzano ponad sto milionów razy, a B T S stali się pierwszym koreańskim zespołem, który zajął pierwsze miejsce na liście Billboard Hot sto. Jesienią wrócili z kolejnym albumem B, z głównym singlem Life's Gone On, refleksyjnym przesłaniem o nadziei i przetrwaniu w czasie izolacji. Rok dwa tysiące dwudziesty był też dla B T S dowodem, że muzyka naprawdę potrafi łączyć ludzi, nawet wtedy, gdy cały świat stoi w miejscu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym rozpoczął się dla B T S od kolejnego historycznego momentu. Po raz pierwszy w dziejach koreańskiej muzyki zespół wykonał własny hit Dynamite podczas gali Grammy Awards, stając się symbolem globalnego przełomu K-popu. Wiosną zaprezentowali poruszający japoński singiel Film Out, a już w maju powrócili z kolejnym anglojęzycznym przebojem Butter. Ten utwór podbił światowe listy w mgnieniu oka, debiutując na pierwszym miejscu Billboard Hot sto i utrzymując się na tym tygodniami. Butter stał się czymś więcej niż tylko letnim hitem. Był hymnem radości po trudnym roku pandemii. Pod koniec roku B T S ponownie zostali nominowani do nagrody Grammy, a ich status jako światowych gwiazd był już niezaprzeczalny.
W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku B T S uczcili swoje dziesięciolecie wyjątkowym wydawnictwem albumem Proof. To nie był zwykły krążek, ale muzyczna antologia, podróż przez całą ich historię, od skromnych początków po światową sławę. Promujący go singiel Yet to Come stał się symbolicznym przesłaniem, że najlepsze chwile wciąż są przed nimi. Teledysk do piosenki zdobył nominację do Grammy, a zespół po raz trzeci z rzędu został wyróżniony w kategorii Best Pop Duo Group Performance. Tym razem za współpracę z Coldplay przez, um, przy utworze My Universe. Rok później, w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, B T S podsumowali całą dekadę swojej drogi w książce Beyond the Story, an autobiograficznej opowieści o marzeniach, trudach i sile siedmiu osób, które zmieniły oblicze światowej muzyki. Niestety, jak to przy boysbandach w Korei bywa, obowiązkowa służba wojskowa dopadła także ten zespół. Po latach intensywnej pracy, tras koncertowych i światowych sukcesów nadszedł czas na chwilę przerwy, choć nie z własnej woli, a z obowiązku wobec ojczyzny. Pierwszy do armii wyruszył Jin, najstarszy z członków trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To właśnie on otworzył nowy rozdział w historii B T S. Rozdział ciszy i oczekiwania. Służył w piątej Dywizji Piechoty jako instruktor i po półtora roku powrócił do fanów dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Niedługo po nim, osiemnastego kwietnia dwudziestego trzeciego, dołączył J-Hope, który również spełnił rolę instruktora. Jako powrót zaplanowany był na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego, co uczynił go drugim członkiem, który zakończył służbę. We wrześniu dwudziestego trzeciego do grona służących dołączył Suga. Ze względu na problemy zdrowotne odbywał alternatywną służbę cywilną, która trwała do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W grudniu dwudziestego trzeciego do armii ruszyła ostatnia czwórka R M, V, Jimin i Jungkook. R M i V wstąpili jedenastego grudnia, natomiast Jimin i Jungkook dzień wcześniej. Wszyscy czterej planowo zakończyli służbę również w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego, mniej więcej w czerwcu. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był więc czasem częściowego zawieszenia działalności zespołu, choć B T S nie mogli występować wspólnie, ich muzyka wciąż żyła w sercach fanów, w mediach społecznościowych i w solowych projektach. Jin po powrocie z armii pojawił się w kilku wydarzeniach dla fanów, a J-Hope przygotował się do powrotu na scenę. Pozostali członkowie nadal wypełniali swoje obowiązki wojskowe, często wysyłając drobne wiadomości i nagrania, by utrzymać kontakt z fanami. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty stał się więc czasem przejściowym między ciszą a głośnym powrotem. W lipcu grupa pojawiła się wspólnie na żywo na platformie Weverse. Pierwszy raz od dawna w komplecie. Ich rozmowa była pełna emocji, śmiechu i wzruszenia. Członkowie wspominali trudne momenty służby, ale też mówili o planach, które już zaczęli wcielać w życie. Wszyscy potwierdzili, że pracują nad nowym albumem B T S i że praca nad nim trwają już od kilku miesięcy. W tym samym czasie ukazał się koncertowy album Permission to Dance on Stage Live, przypominający fanom energię zespołu przed Przerwy. To była nie tylko muzyczna pamiątka, ale też swoista zapowiedź tego, co ma nadejść. Choć Hype e, oficjalnie potwierdziło, że pełny comeback B T S nastąpi w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to już teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym widać wyraźnie, że przygotowania idą pełną parą. Fani obserwują powrót każdego z członków do aktywności. Jungkook i Jimin ponownie śpiewają w studiach. R M publikuje urywki z sesji nagraniowych, a V i Jin pracują nad choreografią. Atmosfera wokół zespołu jest wyjątkowa, czuć napięcie, ekscytację i ogromne oczekiwania. Po dwóch i pół roku ciszy B T S znowu są razem. Nie ma już mundurów, jest za to muzyka, wspomnienie i świadomość, że nadchodzi nowy rozdział, dojrzalszy, głębszy i jeszcze bardziej szczery niż kiedykolwiek wcześniej. Dlatego pozostaje nam czekać na wielki powrót B T S w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Często kończę mówiąc, że w dwa tysiące dwudziestym roku może coś się wydarzyć wielkiego, dlatego tak samo jak tamte zespoły, tak i ten będę dla Was obserwować i na pewno pojawią się jeszcze filmy o nich na kanale w przyszłym roku dla Was. No dobrze, no to tyle na dzisiejszy film. Przyznam, że robiłem go trochę po godzinach i tak jak mówię, mam nadzieję, że ktoś dotrwał do końca przez ogrom informacji, natomiast też przepraszam bardzo za moją wymowę w tym filmie, za moje czytanie, po prostu jestem zmęczony i za to ogromnie przepraszam, ale staram się dla Was zrobić ten film, żeby był w terminie. Natomiast jeśli film Ci się spodobał i jeszcze tego nie robisz, to nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji, zostawieniu łapki w górę, a jeśli doceniasz mój projekt omówienia wszystkich zespołów K-pop i chciałbyś pomóc, to gorąco zachęcam do wsparcia kanału przez platformę Suppi, gdzie za drobną kwotę można zostawić mi symboliczną kawkę, a także do zostania patronem kanału. Linki znajdują się w opisie, jak i w komentarzu przypiętym, a wszystkie osoby wspierające będą na pewno wyróżnione na kanale. Na dziś dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.